Cześć, jeśli szukacie taniego zestawu spławikowego, a bardzo dobrej jakości, zrobiłem Wam naprawdę fantastyczny zestaw, tylko za dwieście trzydzieści dziewięć złotych. Tylko za dwieście trzydzieści dziewięć złotych. Sama wędka kosztuje dwieście dwadzieścia, do tego kołowrotek koło stu pięćdziesięciu, także macie mega, mega cenę za ten zestaw. Mikado Fishing Team cztery dwadzieścia do dwudziestu pięciu gram, wędka węglowa na koreczku, bardzo lekka, trzyskładowa, do tego Sicario cztery tysiące, no on maślanie pracuje. Zobaczcie, co za praca. Fantastyczny kołowrotek, sześć plus jedno łożysko oporowe, bardzo precyzyjny hamulec, rolka kabłąka oczywiście ruchoma, mosiężna tutaj jest zastosowana. Nic więcej, tylko jechać na ryby, a do tego jeszcze dałem Wam dodatki. W zestawie te oto dodatki, które pozwolą Wam zmontować zestaw i jechać na ryby, tak jak powiedziałem. Dwa spławiki, jeden na stałe, drugi przelotowy, w zależności jak będziecie chcieli łowić. Zestaw ołowiu, haczyki z przyponem od Sensasa, żyłka osiemnastka pozwoli Wam wyciągnąć naprawdę duże ryby, Carbomaxa, no i oczywiście niezbędne zestawy silikonowe oraz zestaw stoperów nitkowych, aby zastopować spławik. Także nie zwlekajcie, szukajcie Bolw dziewiętnaście, kod produktu, ilość ograniczona, fantastyczna cena dwieście trzydzieści dziewięć złotych. Szukajcie Bolw dziewiętnaście, jak mówiłem, na w w w kropka bolw kropka p l. Zapraszam serdecznie, obserwujcie nas, a takie mega okazje będą z Wami. Pozdrawiam serdecznie, cześć.